Okej, jedziemy dalej, moi drodzy. Wszystko jest, wszystko jest. No. Ciąg dalszy, witam was bardzo serdecznie. Muszę nawijać niestety, bo napierdalają do nas. Przed nami. No to są te czołgi, które pamiętacie poprzedniego odcinka, ale dobra. Mamy dostać się na lotnisko i wiem, że będzie zapora drogowa. Tak jak... Gdzie mi tutaj kurczę z tym? Ja ci kurczę dam. O ty. To chyba nasz. Albo nie, nie, to nie jest nasz. Jak najbardziej... Nie, niemożliwe, że on do mnie strzelił. Ale oni się wymiękają tutaj pięknie. Cześć. Jak się miewasz? Jak dzień? Bo chyba trochę wybuchowy. Hell yeah! Jedziemy dalej. Jestem strasznie podjarany, wiecie, bo tutaj z jednej strony... O kurczę. Z jednej strony mamy BFA 4, a z drugiej strony dzisiaj wyszedł Kal, którego również bardzo uwielbiam. I, o, moi drodzy, będę go również nagrywał. Więc musicie śledzić moją serię na kanale, dobra. Wypierdalać stamtąd. Co to jest w ogóle? Muszę uważać na te zapory drogowe. Dobra, chuj, zobaczymy, czy przejadę. O dziwo.
To zdalnie sterowane słupki. Można ją wyłączyć. Trzeba tylko znaleźć przełącznik.
Okej, czyli musimy znaleźć przełącznik, tak? To co, mam wysiąść, czy co? Tak, chyba muszę wysiąść. O jest, i mój oddział również. Zajebiście! Wypierdzielaj mi stamtąd. Ej, do nas strzelają z RPGa. A to mi się nie podoba. Wiecie, co jest w ogóle chujowe w naszym tym... Co by tutaj wziąć? W sumie nie wiem, co będzie mi potrzebne, więc na razie zrobimy gotowe. Zupełnie ammo. I podniesiemy te klapy. Dobra. Słupki podniesione, wsiadamy z powrotem do czołgu. Chyba że możemy wsiąść do tego.
Możemy spróbować tempo napierdalać.
Powinien być w jakiejś dyspozytorni.
Wiecie co? Nie, bo tam jest czołg w sumie, więc ja wolę wrócić do czołgu. <laughs> Cfelu, nie strzelaj do mnie. Zobaczymy kto... Aż ty chuju. Nie, nie trafiłem go? Nie, zniszczenie pojazdu, dobra. Tym lekkim pojazdem widzę tutaj nie ma co się przedzierać przez tę ulicę. A jednak to jest mało opłacalne, ale dobra. Lecimy dalej. Wracając do tematu, o którym mówiłem. W coś się wjebałem, ale dobra. Ach, tu jesteś, chuju. Nie strzelaj do mnie. Bo ja cię, kurczę, zajebię.
Źle to wygląda. Zostaliśmy sami.
Dobra. Kurde, dokończyłem tę kwestię, bo już nie wiem, goddammit, z tym dźwiękiem, że Battlefield strasznie to psuje.
Widzę wieżę po lewej! To lotnisko!
O, to jesteś czołgiem lekkim, jaka szkoda. Czymś dostaliśmy grubszym. Teraz nie jestem pewien czym. Oddział! Wysiadać! O kurwa. Straciliśmy czołg! Weźcie mi ten czołg stąd. O chuj! Jak się go pozbyć? Weźcie mi to zniszczcie. Jakimś cudem. Fuck, ty nie masz niczego takiego, żeby to zniszczyć. Dobra. No zginę pewnie, zginę jak nic. My się mamy dostać na lotnisko, a tu dwa czołgi do mnie, o właśnie, napierdalają. No to jest kurde ciężkie. No pewnie skończymy od... Znaczy zaczniemy od tej misji z przedostaniem się czołgiem, jak się klapy opuszczają. Zapewne stamtąd. Tak mi się wydaje. Chociaż nie, jednak nie. To spoko. Właściwie nie pojedziemy drogą, pojedziemy tu bocznymi ścieżkami. Wydaje mi się, że one są bardziej bezpieczne. Mamy dwa czołgi na sobie?
No, na to wygląda.
19 HP. Nasz czołg jeszcze się trzyma? No właśnie, już się nie trzyma. Mamy dwa czołgi do przejścia i ja tego przejść nie mogę. Bo nie mam odpowiedniej amunicji. Chociaż chyba sobie przygotuję te przeciwpancerne wyrzutnie rakiet. Przecież nie, najpierw HP niech mi się przywróci, bo widzę, że mam trochę mało. To mamy lekki pojazd. Oni by mogli się do niego przesiąść. Ale dobra. Już tak to... Dobra, lecimy tym bokiem. Tym wybrzeżem. To napierdalamy w takim razie na sprincie.
Widzę wieżę po lewej! To lotnisko!
No wypierdalaj mi stąd.
To wygląda.
Ale... Przesunięty konkretnie.
Ciężka technika na placu!
7 HP. Nie no. Spojebane. 3 czołgi. Dwa to jeszcze przebolej, ale 3? Tyle faili w jednym odcinku. Tak bardzo boli. Chyba że nie wiem. Może górą tym tam przejechać. Już teraz to już jestem trochę zdruzgotany. Mogę ponapierdzielać górą, ale czy mi to coś da? Bo tam jeden czołg jest do góry z kolei.
Gdzie ten cholerny park?
Mogę go zraszować.
To lotnisko! No, na to wygląda.
Dobra.
Gdzie teraz?
No i właśnie, skąd oni do nas strzelają? No i chuj, widzicie? Dwa czołgi. One gdzieś kampią i kurwa mnie to denerwuje. Ja jebę. Nie mogę tego przejść. Serio, żeby ta misja aż tyle mi zajmowała? Żebym to jeszcze mógł jakoś obejść. Co no? Drogą kampienia to nic nie da. Jakbym miał jakieś wsparcie. Może jeszcze.
Gdzie ten cholerny park?
Jest jeden czołg. Mogę się z nim bić teraz. W sumie go wykończę najpierw.
Jeszcze nie? Jeszcze się trzyma? Dobra, jest. Okej, jeden wykluczony. Poczekamy, aż nam się przywróci te pełnia zdrowia. No bo nie ma co lecieć na kolejny czołg, gdy go nie będziemy posiadali. Jest 70, dobra. Teraz będzie ten jeden czołg przed nami. Tam się pojawi.
Widzę wieżę po lewej!
Jeden.
To lotnisko! No, na to wygląda.
Dobra, on jest zniszczony. Tam mamy drugi czołg. No, wychyl się, kolego. Dalej. Dobra. Czy to już koniec czołgów, czy jeszcze jeden? Teraz już w sumie nie wiem. O właśnie tak.
Ciężka technika na placu!
Mi się wydaje, że tam jeszcze gdzieś jeden jest. Oni strzelają do nas, ale nie wiemy skąd. Skąd oni? Chyba, że to są działa przeciwpancerne jakieś. Ten celownik się przydaje, ten, który właśnie uruchamiam. Pewnie Vegas dostanie szału, gdy zobaczy coś takiego. O dobra, czyli ciebie trzeba zraszować, bo tu jest ta górka. Może bokiem przejedziemy do niego. O właśnie. Stawmy się przodem. No. Nie trafiłem! Dobra, tam jest chyba przeciwnik. Ej, poważnie, że on to przetrwa? Dobra. Aha, bo to było działo przeciwpancerne, rzeczywiście, widzicie? Czyli dobrze mi się wydawało. Obijać, chłopaki, obijać ich. Co jest? Gdzie się chowacie? Sobie chętnie was tutaj podopieprzam.
No dobra, musimy kontynuować z buta.
Okej, no to wysiadamy. No, czyli teraz coś, co lubię, no. Piechota.
Przejdziemy przez restaurację.
Tej, wszedłeś mi pod mój ostrzał. Nie ma to jak chować się za szybą, która na pewno dużo da.
Do tamtego budynku, Rek.
No, keep going, lady.
Widać lotnisko. Musimy się tam przedostać.
No, tylko bez żadnych wpadek, bo będzie po mnie. Za tym budynkiem powinien być most.
Chodźcie tutaj.
Z góry będzie lepsza widoczność!
Mamy ich do ściągnięcia, panowie. Chyba, że...
No, Recker!
No, co zrobicie na granat, jak zobaczycie?
Tędy, Recker! Kontakt przed nami!
No dobra, no to tak też można zrobić, powiedzmy. Czy my dobrze poszliśmy? Co się patrzycie na mnie?
Uff, kurde. Całkiem przemarzłem.
Most jest tam. Tylko my zostaliśmy. Lepiej ruszajmy.
A czyli dobrze poszedłem.
Wszystko widać jak na dłoni. Psa bym nie wygonił.
Czekajcie. Minimalnie może. Ha, szkoda, że tutaj nie ma głośności dialogów. A w ogóle, czemu taka niska głośność?
Potrzebny lepszy.
28 powinno być. Łe, to wy tak bardzo takie katiusze przeżywaliście z cichym dźwiękiem?
Chmury się przerzedzają.
To sorry bardzo.
Burza słabnie. Musimy się pośpieszyć.
Przepraszam.
Nie podoba mi się to! A tobie odbiło? My czworo kontra cała armia?
Dokładnie omawialiśmy tę misję z Garrisonem, jasne? Dobrze wiedział, jakie jest ryzyko.
Nie, ty ją omawiałaś! Omawiałaś ją za moimi plecami!
O co ci chodzi? Przeszkadza ci kobieta w oddziale?
Nie, kobieta mi nie przeszkadza, ale kłamców nie ścierpię! Już, spokój! Mamy misję do wykonania. Pomyśl o ludziach na Walkirii. O tych uchodźcach. Przecież oni na nas liczą. Kurwa!
Spokojnie, Irish. Spokojnie. Będzie dobrze. Nic się nie bój.
Pomóż mi, Recker. Nie ufam. Coś ukrywa. Miej ją na oku. No dalej, dajemy tempo.
Dobra, no to w takim razie Wiona przód. Coś czuję, że tutaj będzie gorączka boju. Jakiś tajfun.
Chyba widzę samoloty! Ale wojskowych na razie nie ma!
Gdzie?
Wyprowadzą je, to tylko kwestia czasu. Jazda! Sztorm długo nie potrwa.
Odnoszę wprost przeciwne wrażenie.
Dobra, czyli lecimy dalej.
Dobra. Idź się za samochodami.
Wydaje mi się, że się tutaj coś stanie na tym moście takiego konkretniejszego, ale mogę się mylić. Ej, nie mogę przejść tutaj bokiem? O, ale to było dziwne.
Ruch przed nami!
Przez autobus!
Co tam się dzieje? O kurwa. Poczekajcie za moim rozkazem. A mówiłem czekać za rozkazem.
Zaraz! Gotowa się
Gdzie mi tym granatem chciałeś tutaj rzucać? Dobra.
Uwaga, atakuję!
Naprzód, panowie, naprzód.
Kurwa mać granat! Uwalić Reker! Przerwać ogień, przerwać ogień!
Reker się nie boi, Reker idzie naprzód.
Spieprzamy!
Jestem ciekaw, jak długo będzie trwała w ogóle ta misja, bo z samego Battlefielda, w sumie sam Battlefield jest bardzo króciutki. O, mówiłem, że coś się będzie działo na moście? I oto to jest dowód. Proszę bardzo. Pieprzony tajfun. Tu nie ma przejścia, ej. A nie, tam jest.
Hej! Uwaga na ten samochód!
What?
Utknął! Okej, okej!
Będzie dobrze.
Pomóż mi to ruszyć!
Staram się!
Przeklęty most! Tutaj!
Okej, wydostał rękę.
Kontakt! Przy cele ognia!
Gdzie?
Po nim! Okej! Czysto!
Ty, Reker, masz naprawdę farta.
Dobra, dawaj do samochodu! Pak wybij szybę! Hanna! Sprawdź hamulec ręczny! 2, 3! Raz, dwa, trzy!
3. 3 mówiłem wcześniej.
Ruszył się!
O kurwa.
No, to było blisko.
Musimy zjeżdżać z tego mostu.
Brawo.
Tu jest niebezpiecznie.
Nie zostawimy cię, nie ma mowy! Będziemy trzymać się razem! Dawaj!
Patrzcie, poparliśmy Hanę, a ona chce się pozbyć nas.
Daj mi rękę! Powinieneś być wolny! Co jest, cholera?
Zaczepił się o coś! Przestrzelki! Zaczepiły się!
Rusz się! Co to?
O kurwa.
Pierdolony tytan!
Uwaga! No już!
Przeciąć się!
No trzymaj się!
Dalej, dalej! Dalej, kurwa, już!
Dasz radę, słyszysz?
No już, już!
Dalej! Trzymaj się!
I to jest Battlefield. Piękno, piękno samo w sobie. Bomba. Halo Reker, czy ty możesz płynąć? Nie no, sam płyniesz, dobra, to płyń, to niech płynie. To niech płynie, zobaczymy, co on tu wymyśli. Czy nasz oddział ogólnie się rozdzielił teraz.
No już, mam
Dobra, już mamy dwóch. Trzech, bo tam jest Irish. A Hanna?
Kurewsko i zimna ta woda.
Gdzie jest Hanna?
Gdzie ta pierdolona szuka?
Tam jest. Ale jak zraszowała.
Dwóch wrogów.
Z kanałów burzowych? Patrzcie, jesteśmy pod lotniskiem. To nasze wejście.
Teraz tak, czy podejść, czy co zrobimy?
Idą na lotnisko. Jest niedaleko. Wstajemy.
W sumie mogę wylecieć z kosą. Ściągajcie ich. Dobra, 2-0 dla mnie. Dobra, skrzynka z bronią. Możemy coś zmieniać? Nadal ten Scar bardzo do mnie przemawia, więc pozostawiam się z nim. I po prostu brnę dalej, bo jest zajebisty. Tak jak jest, to sam w sobie jest po prostu chiką bombą. I kurczę wymiata. Także spoko.
Myślał, że mi się spodoba w kanale. Oh, dobrze jest się schować przed sztormem. Masz flary, Pak? Tak, spoko, mam.
Dobra, wiecie co? Na tym zakończę ten pierwszy odcinek. Za chwilę będziemy kontynuować, znaczy no wy będziecie to oglądali następnego dnia zapewne, ale dzięki, trzymajcie się ciepło, hej i do następnego odcinka.